W jakim kierunku pójdą sprawy w Europie? Czy potrafimy obronić projekt europejski przed tymi, którzy ze skrajnej prawicy i skrajnej lewicy próbują go rozwalić od środka? Czy potrafimy wspólnie razem tak bardzo pomóc Ukrainie, by wojna zakończyła się na jej prawach i na jej zasadach? Michał Kobosko, Europarlament w minutę, zapraszam. Jestem dziś w Paryżu na szczycie wolności i demokracji, na spotkaniu parlamentarzystów naszej grupy politycznej, grupy Renew Europe. Przyjechaliśmy tutaj na zaproszenie byłego premiera Francji, Gabriela Attala, który jest jednym z szefów partii Renaissance pana prezydenta Emmanuela Macrona we Francji, jednym z liderów naszej grupy politycznej. Przywitał nas dzisiaj obecny premier Francji, François Bayrou, i przez cały dzień rozmawialiśmy w Paryżu o tym, co dzisiaj jest absolutnie najważniejsze. To kolejne spotkanie, pierwsze takie w formacie parlamentarnym, w czasie którego rozmawiamy o tym, w jaki sposób mamy działać w sytuacji, w której Stany Zjednoczone Donalda Trumpa najwyraźniej chcą zmniejszyć albo likwidować swoją obecność w Europie, chcą zmniejszyć swoją aktywność w ramach NATO. W czasie swojego wystąpienia tutaj w Paryżu mówiłem o tym, że to jest czas krytyczny dla Europy, to jest czas decyzji. Czy potrafimy stanąć na wysokości zadania i odpowiedzieć na wyzwania, które są dzisiaj przed nami, czy też potrafimy tylko mówić i przygotowywać kolejne papiery, przygotowywać kolejne recepty, ale przecież czytanie recept nie jest w stanie uleczyć żadnego pacjenta. Dziś potrzebujemy bardzo konkretnych decyzji, bardzo konkretnych kroków podejmowanych przez liderów politycznych Europy, żebyśmy w przyszłości wszyscy byli bezpieczni.